Druga wojna światowa była konfliktem, w którym urazy psychiczne żołnierzy osiągnęły niespotykaną dotąd skalę. Zjawisko znane dziś jako P T S D, zespół stresu pourazowego, było wówczas określane jako zmęczenie walką, a jego skala była naprawdę olbrzymia. W armii amerykańskiej podczas walk w Europie i na Pacyfiku aż dwadzieścia pięć procent wszystkich hospitalizacji żołnierskich stanowiły przypadki psychicznych załamań. W kampanii włoskiej w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku było jeszcze gorzej, bo aż dwadzieścia osiem procent wszystkich strat piątej Armii U S A stanowiły urazy psychiczne. Ale to nic przy bitwie o Okinawę, gdzie aż trzydzieści pięć procent amerykańskich żołnierzy wykazywało objawy zmęczenia bojowego. Analizy wskazują, że najczęstszym czynnikiem wywołującym urazy psychiczne nie były nagłe, traumatyczne wydarzenia, ostrzał artyleryjski czy ataki lotnicze, lecz przewlekłe narażenia na zagrożenie życia i brak snu. Aż sześćdziesiąt procent przypadków przypisywano tym właśnie czynnikom. Kolejne dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent było skutkiem bezpośredniego doświadczenia śmierci towarzyszy broni, a tylko dziesięć do piętnastu procent powiązano z fizycznymi ranami lub silnym wstrząsem od ognia artyleryjskiego. W armii niemieckiej problem był podobny, choć oficjalnie marginalizowany. W końcowej fazie wojny liczba zgłoszonych przypadków nerwowych załamań sięgnęła dwudziestu procent w jednostkach liniowych. Z kolei w Armii Czerwonej takie symptomy często kończyły się represjami zamiast leczenia.